Witam serdecznie na sierpniowym przeglądzie nowości wydawniczych. Lato trwa i dla wielu z nas to jeszcze czas urlopu i wypoczynku. Na te ostatnie letnie chwile mam dla Państwa kilka propozycji książkowych. Pierwsza z nich to Listy pisane szeptem Magdaleny Witkiewicz. Jest to niezwykła opowieść o dojrzałej miłości. Autorka na kanwie przeżyć bohaterów Karoliny i Sławka, małżeństwa z 25-letnim stażem, poszukuje odpowiedzi na pytanie, co jest najważniejsze w budowaniu relacji w związku. W sytuacji, gdy już opadnie euforia i zauroczenie, a wkroczy rutyna i codzienność. Powieść ta podpowiada nam, jakie wartości są ważne w życiu. Pokazuje, że nic nie jest dane nam na zawsze, również miłość. Książka warta przeczytania, lekko i przyjemnie się czyta, skłania do refleksji i zadumy nad życiem. Z gatunku literatury kobiecej na uwagę zasługuje powieść Marzenie panny Benson, Rachel Joyce. Jest to połączenie literatury przygodowej, historycznej i pięknej. Śledząc na kartach książki losy głównej bohaterki panny Benson, czytelnik odbywa niezwykłą literacką podróż, pełną zaskakujących odkryć i zwrotów akcji. Panna Benson porzuca pracę w szkole i w towarzystwie asystentki wyrusza w niebezpieczną podróż do Nowej Kaledonii. W poszukiwaniu złotego chrząszcza, marzenia z lat dzieciństwa. Wyprawa na drugi koniec świata, która jest pełna przygód, dostarcza czytelnikowi wielu emocji, wzruszeń i refleksji. Złoty chrząszcz, cel podróży, jest symbolem realizacji marzeń, drogi do wolności i kobiecej emancypacji. Gorąco polecam książkę, która na długo zapada w pamięci. Miłośnikom biografii, a w szczególności kina, pragnę polecić pozycję Tarantino Nieprzewidywalny geniusz. Podróż po filmografii słynnego reżysera jest pełna ciekawych anegdot, fragmentów ze scenariuszy filmowych, wywiadów i recenzji. Lekko napisana, z poczuciem humoru. Książka starannie wydana w twardej oprawie, w formie albumowej, bogato ilustrowana. Warta przeczytania. Wielbicieli mocniejszych wrażeń zachęcam do sięgnięcia po thriller psychologiczny pod tytułem To jeszcze nie koniec. Egan Hughes. Kiedy głównej bohaterce Mii udaje się uwolnić od psychopatycznego męża i układa sobie życie na nowo, okazuje się, że jest oskarżona o morderstwo.
Powieść ze względu na miejsce akcji utrzymana jest w morskim wakacyjnym klimacie. Czyta się szybko, przyjemnie, a zakończenie zaskoczy czytelnika. Miłośnikom kryminałów polecam pozycję Labirynt Piotra Borlika. Tytułowy labirynt, do którego czytelnik został zaproszony, nie jest zabawą i rozrywką, lecz krętą ścieżką życia, walką o przetrwanie rodziny Jasińskich. Latem 2013 roku Tomasz i Anna wraz z córką Polą wybrali się na wycieczkę. Jej celem było zwiedzenie skomplikowanego labiryntu w polu kukurydzy. Podczas pokonywania krętych korytarzy rodzina rozdzieliła się. W labiryncie doszło do tragedii. 5 lat po tych wydarzeniach Tomasz zaczął otrzymywać rysunki labiryntów wsunięte za wycieraczkę samochodu. Bohater zostaje wciągnięty w niebezpieczną grę. Ktoś zaczyna sterować życiem jego i jego rodziny. Jak zakończy się ta gra i jakie będą jej konsekwencje, dowiemy się z kart książki. Mam nadzieję, że zaprezentowane dziś pozycje książkowe zachęcą Państwa do lektury. Zainteresowanych zapraszam do odwiedzenia strony Biblioteki Publicznej w dzielnicy Targówek celem sprawdzenia dostępności tytułów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny przegląd nowości za miesiąc.